Gasić go nie mogę, odchodzę w ciemny las, rozświetlam fonem drogę i widzę jedną z dam, przy której tracę mowę. I wracam, i wracam, i wracam se na chatę, zaparzę se herbatę, nie kurwa żadne latę. I puka, i puka, i puka ktoś do drzwi i widzę pania, co skradła serce. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Siada na kanapie.
Siema, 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 z tej strony oczywiście Kiełpik. Tak jak widzicie, dzisiaj znajdujemy się w Fendzie 926, 260 koni z przyczepą, na którą wchodzi około 18,5 tony pszenicy. I jedziemy podjeżdżać zaraz pod kombajn. Ogólnie dzisiaj jesteśmy u Kamila, u kuzyna, pomagał mu przy żniwach. Tak jak widzicie, nie jest to case, chociaż case'a też ma. Może coś uda mi się z niego nagrać. Case to jest 7230, 230 koni, coś takiego. Kombajn Newhollanda, zaraz podjedziemy, to wszystko zobaczycie z bliska, że tak powiem. Dobra, tutaj ostatni raz jechał, teraz będzie jechał w moją stronę, tutaj właśnie po lewej stronie. Także jedziemy sobie. Gdzieś od połowy będzie pewnie zbiornik. Prędkość maksymalna ciągnika około 54 km na godzinę. Tak do 54, coś takiego, później odcina. O, właśnie teraz nie wiem, czy widzicie, w ogóle jak w tej kamerze tam widać. Jakoś tak ustawiłem na szybko. Myślę, że nie będzie tak źle. Także Kamil właśnie sobie przejeżdża teraz w tą stronę. No, zwolnimy sobie trochę. Będziemy sypać w biegu. Także jakoś to powinno wyjść w miarę. Myślę, że radio chyba nie gra za głośno, tak żebym ja słyszał, a wy za mocno nie słyszeli, żeby mi nie zabrali za prawa autorskie. No i co? Wilgotność pszenicy, bo teraz nie powiedziałem, właśnie kosimy pszenicę. To jest... Wilgotność pszenicy to jest 12%, bynajmniej wczoraj taka była. Dzisiaj nie wiem dokładnie jaka jest, bo nie była badana. I co wam chciałem powiedzieć jeszcze? Sypię około, tak mniej więcej 7 ton. Dokładnie jeszcze nie wiadomo, bo nie jest skoszone wszystko. Jak wszystko zetniemy, to wtedy będzie wiadomo, ile ona oddała. A teraz jeszcze nie wiemy jak na razie. Dobra, jeszcze koguty mu się nie palą, to chwilę przyhamuję.
Niech dojedzie. Header szeroki, szerokości 4,50 albo 4,60, coś takiego. Szczerze powiem, że modelu nawet nie wiem teraz. Zaraz podjadę bliżej, to wam powiem. Także jak widzicie, w końcu się zrobiła pogoda, chociaż teraz nie ma akurat słońca. Jak na razie. Jak na razie nie ma za bardzo słońca. Także tak średnio. Dobra, zapalił koguty, także trochę zbiorniku już tam ma. Para, para, pa, pa. O, model już wam mówię, TC5070 New Holland. Zaraz będziemy sypać. Zwolnimy chwilę. Skrzynia Vario. Pełne Vario przy Fendzie. Jak będziecie chcieli odcinek vloga, właśnie to więcej wam Kamil może opowie kiedyś o tym Fendzie, bo ja to tak średnio wam powiem, się znam na tym. Za dużo funkcji ma po prostu ten Fendt. Nawet bardzo dużo bym powiedział. Żeby wszystkiego się połapać, to sporo czasu by trzeba poświęcić, tak jak on już go trochę ma, także wie, o co chodzi. Mniej więcej.
Przy okazji też sobie nagram jakiś filmik oczywiście, żeby to vloga przy okazji, ale i filmik. Zawsze coś tam będzie co wrzucić. Będzie jakiś czas, to się zacznie składać filmiki. No już trochę materiału mam nagrane, także wam powiem, że nawet dosyć sporo. Dobra, koniec. Wysypał wszystko, niech się składa. A ja sobie stanę tu. Dobra, także gasimy sobie ciągnik. I niech sobie na razie stoi. Nie tu, tylko tu. No i dobra. O, nas teraz przykurzył trochę. Fo. Przez dach wpadło. Trochę przymkniemy. Także tak wygląda praca. Pem, pem, pem. Dobra. Kurde, jeszcze to nie przeleciało ten kurz. Także jak mówiłem, jeszcze jeden ciągnik chodzi. Case 7230. On ma trochę mniejszą przyczepę, chociaż niedużo. Na nią wchodzi tam około coś ponad 16 ton chyba. Pszenicy oczywiście. Także tak to wygląda. Ale idziemy zobaczyć. O, ale się kurzy. Masakra. Zobaczymy, jak to wygląda na przyczepie. No, coś takiego. Dosyć czysto wymłócone. I dosyć twarde ziarko, bo jak sprawdzałem no, przed na tamtej przyczepie, to było bardzo twarde nawet. Teraz też da się przegryźć, ale tak jak mówię, 12% wczoraj miało. Dzisiaj nie wiem, dosyć grube ziarno, jak widzę. Trafia się też takie drobniejsze, ale sporo jest tego grubego ziarna. Także dobrze. Zobaczymy, mówię, jak skosimy wszystko, zobaczymy ile sypie. O, teraz weź stąd wyjdź, jak tu tak wysoko. Pa, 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 pa. Dobra, złazimy. Także tak się zestaw prezentuje. Ładnie to wszystko wygląda. Przyczepa była samochodowa. Przerobiona właśnie jest na przyczepę normalną. Do tyłu wywraca.
Z tyłu szyber. Tutaj także tylko podnosi się do tyłu, do góry i praktycznie wszystko zlatuje. Później tylko tutaj drabinę się przystawia i lekko się z boków podgarnia. Co zostaje tam niedużo, tyle ile się sięgnie. Tu nie będę szedł z tej strony, bo wiatr za mocny. No. Także tak to wygląda. Wietrze od hamulcy schodzi. Jak widzicie, Fendt ma pompowane koła. Także można sobie właśnie do pracy na polu upuścić powietrze, żeby lepiej ciągnął. Nie wiem, czy nie słychać, bo wiatr wieje. A do jazdy właśnie lepiej, jak jest więcej powietrza, wtedy lepiej po szosie się jeździ. Nie no, jest takie koło, ma szerokie 710 chyba. Tak, 710. Tamten ma takie same. No, także tak to wygląda. Nie wiem, ile w ogóle mam nagrane. Później spojrzę. Znaczy za chwilę, bo zaraz będzie pewnie koniec vloga. Może jeszcze wam coś tam nagram. Fajnie by było, może Kamil będzie chciał nagrać z kombajnu jakiegoś vloga. Bym nagrał z 3 vlogi, to akurat byście tam mieli na 3 tygodnie. Później jeszcze by się wrzucił jakiś filmik, też fajnie by było. Fajnie by to wyglądało. No, więc tak to wygląda. Bez obciążnika, obciążnik odpięty. O, ale się kurzy, masakra.